Klasie o profilu turystycznym wprowadził zespół szkół w Kościerzynie. Kaszubskie Liceum Ogólnokształcące w Brusach świętuje dwudziestolecie. Gdynia ma nowy obiekt sportowy, gruntownie przebudowany stadion przy Olimpijskiej. Już w sobotę przejdzie on pierwszy chrzest bojowy. Mhm. E, sorry, zagapiłam się. Jeszcze raz, sorry, sorry. Po huraganowym wietrze na Pomorzu powraca temat protestów części mieszkańców Łężyc przeciwko istnieniu Ekodoliny. Mieszkańców gminy Puck terroryzują psy. Pozostawione bez opieki zaczynają coraz częściej atakować dzieci i dorosłych. Likwidacja dwóch przedszkoli, nowe drogi i skutki niedawnych podtopień. Tym żyli radni Redy podczas ostatniej sesji.
Witam Państwa w czwartek, siedemnastego lutego. Edyta Jankowska-Giermek. Zaczynamy informacje. Po huraganowym wietrze na Pomorzu powraca temat protestów części mieszkańców Łężyc przeciwko istnieniu Ekodoliny. Mieszkańców gminy Puck terroryzują psy. Pozostawione bez opieki zaczynają coraz częściej atakować dzieci i dorosłych. Likwidacja dwóch przedszkoli, nowe drogi i skutki niedawnych podtopień. Tym żyli radni Redy podczas ostatniej sesji. Wichura, która w zeszłym tygodniu niosła spustoszenie nie tylko na terenach domostw powiatu wejherowskiego oraz puckiego, dotarła również do Łężyc i Ekodoliny. Ta inwestycja od lat wzbudza wśród okolicznych mieszkańców wiele kontrowersji. Parę dni temu część mieszkańców znów wyraziła swoje niezadowolenie.
Zeszłotygodniowa nawałnica dotknęła Łężyce, a co za tym idzie Ekodolinę, która przyjmuje odpady między innymi z terenów Gdyni, Sopotu, Rumi, Redy oraz Wejherowa. Następstwem nawałnicy było przerwanie ogrodzenia oraz rozprzestrzenienie się tysięcy lżejszych śmieci poza teren składowiska na rejony Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego. Tereny uprzątnięto z pomocą specjalistycznych sprzętów ułatwiających pracę na wysokościach. Śmieci, które jeszcze w zeszłym tygodniu straszyły okoliczne tereny, nie są już zagrożeniem dla mieszkańców. Odpady są już odpowiednio zabezpieczone.
Wokół kwatery składowej są rozstawione siatki, które przy takich normalnych warunkach eksploatacji, normalnych warunkach pogodowych wystarczają.
Jednak pierwsze materiały przekazywane opinii publicznej zdążyły zaskoczyć mieszkańców powiatu, ale również pracowników Ekodoliny. Krzysztof Troka, którego widzimy na filmie, przekonywał odbiorców, że przekazywany obraz ma miejsce od wielu lat. Nastąpiła burza w internecie popierająca dokonania pana Krzysztofa, ale również przeciwna takiemu obrotowi spraw.
Według mnie pan Troka powinien powiedzieć, że jest to po e, nawałnicy wiatrów, e, dlatego takie te, te woreczki, papierki e, są latające. Natomiast e, ja powiem tak, e, przez cały rok e, zakład Ekodolina wysyła swoich pracowników, którzy zbierają odpady, jak i wzdłuż ulic, jak i, e, jak i e, na terenie lasów.
Gmina Wejherowo zdaje sobie sprawę o dualizmie sytuacji, jednak niewiele jest w stanie zrobić.
Oczywiście zależy nam na tym, ażeby mieszkańcy Łężyc byli jak najbardziej zadowoleni z swoich warunków zamieszkania, żeby tam powietrze było czyste i trawa zielona. Z drugiej strony jednak zdajemy sobie sprawę z tego, że ta inwestyc- tej inwestycji nie można zwyczajnie zamknąć.
Żeby takie sytuacje powtarzały się coraz rzadziej, a w przyszłości nie było ich wcale, musi minąć wiele lat. Do tego czasu może warto nauczyć się segregacji śmieci, która póki co kuleje.
My przyjmujemy około stu piętnastu tysięcy ton odpadów zmieszanych komunalnych rocznie, a zbiórka ta selektywna, czyli to, co mieszkańcy wrzucają do odpowiednich pojemników, to około trzy do czterech tysięcy ton rocznie, czyli to jest niecałe trzy procent odpadów.
Dlatego warto segregować śmieci, by trafiły do odpowiednich pojemników, a co za tym idzie, trafiały do ponownego użycia.
Mieszkańcy gminy Puck są przerażeni powtarzającymi się atak- atakami wałęsających się psów. W ostatnim czasie do kolejnych takich sytuacji doszło w Werblini, Leśniewie i Gnieżdżewie. W ostatniej z wymienionych miejscowości wałęsające się psy zaatakowały i pogryzły ucznia tamtejszej szkoły podstawowej. Właściciele psów byli już wcześniej karani przez policję za nieupilnowanie zwierząt, ale niczego to nie zmieniło. Policja zapewnia, że sprawę monitoruje na bieżąco.
No mniej więcej w tym miejscu. Uczeń piątej klasy wracał po zajęciach do domu i przy bramie został zaatakowany właśnie przez psy, które się na niego rzuciły. Jedna z moich sprzątaczek usłyszała krzyk dziecka i pospieszyła na ratunek.
Podbiegłam i on już zaczął uciekać i małego wzięłam do środka, no bo nie wiem, jak już nikogo nie było, to nie wiadomo.
To dzięki pani Halinie piątoklasista z Gnieżdżewa wyszedł ze spotkania z wałęsającym się psem bez większego szwanku, choć bez ugryzienia się nie obyło. Pozostał natomiast strach. I to nie tylko u poszkodowanego dziecka, ale także u innych dzieci i ich rodziców.
To jest postrach nie tylko dla uczniów, ale dla rodziców też, dlatego że były przypadki, że rodzice, którzy odprowadzają maluszki z zerówki, czy dziadkowie, też byli atakowani.
Kary, sąd grodzki, nic nie działa na właścicieli wałęsających się psów. Chcieliśmy ich zapytać, dlaczego nie zamykają psów, aby te nie stanowiły zagrożenia dla ludzi, ale zastaliśmy tylko zamknięte drzwi. Z policją będą jednak musieli rozmawiać.
Czynności w tej sprawie są w toku. Najprawdopodobniej w najbliższym czasie zostanie skierowany wniosek do sądu, ukaranie właściciela tego psa. Policjanci niedawno ukarali jednego, jednego pana właściciela, również psa, który nie zachowywał tych środków ostrożności przy trzymaniu psa.
Wałęsające się po Gnieżdżewie psy, i to wcale nie bezpańskie, są problemem nie od dzisiaj i nie od wczoraj. Pierwsze ataki miały miejsce w tej wsi już trzy lata temu.
Najpierw zaatakowały taką starszą panią, później zaatakowały babcię, która szła po wnuczkę do szkoły. Dziecko zaatakowały dziewczynkę. Byłam wszędzie w tej sprawie i ze wszystkimi rozmawiałam, żeby coś zrobić z tym.
Ale no niestety nie udało się.
Radny gminy Puck z Gnieżdżewa Jan Elwart mówił o całej sprawie podczas dzisiejszej sesji Rady Gminy. W jego opinii policja w sprawie ataków psów na ludzi robi niewiele.
Tak dalej nie może być, żeby dzieci miały strach iść do szkoły. To już teraz trzy tygodnie temu to był trzeci przypadek ogólnie, a w tym roku pierwszy, gdzie psy tego samego właściciela zaatakowały na terenie szkoły dzieci.
W opinii władz gminy winni całej sytuacji są sami mieszkańcy i to niekoniecznie tylko właściciele czworonogów. To ludzie powinni wskazać sprawców, bo ich po prostu znają, uważa wójt gminy.
Jeżeli nie będziemy współdziałać ze sobą, mieszkańcy nie będą współdziałać w określeniu, kto jest winny, bo wszyscy, praktycznie dziewięćdziesiąt procent psów na wsi, wiadomo, kogo te psy są. I jeżeli mieszkańcy nie chcą uczestniczyć w tym procesie karania ludzi nieodpowiedzialnych, to jako wójt to mogę sobie pogwizdać w tym momencie.
Każdy z mieszkańców, zgodnie z polską tradycją, winę zwala na drugiego, ale winny na pewno się nie znajdzie, przynajmniej dopóki nie dojdzie do tragedii. Wtedy na jakiekolwiek działania może być już jednak za późno.
Nie chcemy, ale musimy. Tak można podsumować decyzję radnych Redy, którzy przegłosowali uchwałę w sprawie likwidacji dwóch przedszkoli publicznych. I choć placówki są bardzo miastu potrzebne, to jednak zbytnio obciążają gminny budżet.
Piąta sesja Rady Miejskiej w Redzie zdominowana została przez kilka tematów, ale najgorętszym była konieczność likwidacji dwóch gminnych przedszkoli i przekształcenia ich w niepubliczne placówki. Ma się to stać do września tego roku. Powód jest prozaiczny. Pieniądze.
Trochę dla nas smutne, no bo jednak y, chcielibyśmy mieć publiczne przedszkola, ale niestety pieniążki, pieniążki, jeszcze raz pieniążki.
Władze miasta uspokajają, że na zmianach nie stracą przede wszystkim dzieci. Upierają się jednak przy tym, że likwidacja jest jednak konieczna.
Tutaj o żadnym zysku, o żadnych oszczędnościach nie może być mowy. Tutaj chodzi o to, żeby zapanować nad finansami. W przypadku niepodjęcia takich decyzji przy obowiązującym stanie prawnym nam wydatki na przedszkola by się tak rozjechały w stosunku do naszych możliwości, że nie bylibyśmy w stanie nad tym zapanować.
Roszady w budżecie są potrzebne, bo tegoroczne inwestycje drogowe pochłoną w tym roku większe pieniądze. Chodzi o budowę połączenia Leśna-Cegielniana, który stanie się alternatywą dla drogi krajowej E sześć na czas Euro dwa tysiące dwanaście.
Tutaj nie ma mowy o w tej chwili zwiększaniu zakresu robót czy zwiększaniu zakresu finansowego robót, tylko, tylko przesunięcia w poszczególnych latach, czyli zwiększenia tempa finansowania w roku dwa tysiące jedenastym.
Ostatnie podtopienia nie wyrządziły poważniejszych szkód w Redzie, jednak woda w środku miasta spowodowała, że radni chcą, by kwestie bezpieczeństwa podczas ulewnych deszczów lub cofek spróbować kompleksowo rozwiązać.
Mamy trochę szczęścia w tym wszystkim, bo na pewno indywidualnie ileś takich y, miejsc, gdzie ludzie się czują pokrzywdzeni, na pewno takie, takie, takie sytuacje są, aczkolwiek y, można było się spodziewać skali większej.
Fala powodziowa była olbrzymia w Redzie, nienotowana, ale straty Powstałe w wyniku tej fali, jeżeli chodzi o tutaj miasto bezpośrednio, czyli, czyli tereny miejskie, czyli głównie park, o którym mowa była, one te nie są wielkie.
Straty spowodowane podtopieniami sprzed kilku dni oszacowano wstępnie na jedenaście tysięcy złotych i jest to wystarczająco niska kwota, z którą gmina bez problemu może sobie poradzić.
To są informacje w C S B T V. Zobaczmy, co jeszcze dziś w naszym programie. Obowiązkowy język kaszubski w klasie o profilu turystycznym wprowadził zespół szkół w Kościerzynie. Kaszubskie Liceum Ogólnokształcące w Brusach świętuje dwudziestolecie. Gdynia ma nowy obiekt sportowy, gruntownie przebudowany stadion przy Olimpijskiej. Już w sobotę przejdzie on pierwszy chrzest bojowy. Obowiązkowy język kaszubski wprowadza w jednej z klas powiatowy zespół szkół numer dwa w Kościerzynie. Przedmiot będzie nauczany w klasie o profilu turystycznym. Dyrekcja szkoły wyszła z założenia, że młodzi Kaszubi, zwłaszcza ci pracujący w turystyce, powinni znać język regionalny i historię. A przy okazji powiat otrzyma większą subwencję oświatową.
Powiatowy Zespół Szkół numer dwa w Kościerzynie postanowił poszerzyć swoją ofertę edukacyjną. Jako pierwsza szkoła w powiecie wprowadza do programu nauczania obowiązkowy język kaszubski.
Sensowne jest, żeby na Kaszubach ci, którzy obsługują ruch turystyczny, którzy prowadzą wycieczki, opracowują no, szlaki turystyczne, pracują w punktach informacji turystycznej, żeby znali język kaszubski, żeby znali kulturę kaszubską.
W placówce jest już jedna klasa technikum obsługi turystycznej, jednak nie uczy się kaszubskiego. Uczniowie trochę zazdroszczą swoim przyszłym kolegom, gdyż ich zdaniem znajomość języka regionalnego będzie bardzo przydatna w ich zawodzie.
Myślę, że to dla naszego turystycznego profilu tutaj na Kaszubach będzie dobre.
Mimo że rozmawiam po kaszubsku, umiem po kaszubsku mówić, to połowy słów nie rozumiem z tego języka, dlatego powinien być wprowadzony, żeby każdy mówił prawidłowo po tym języku.
Mieszkamy właśnie na takim terenie, gdzie niektórzy ludzie jeszcze mówią w tym języku, a powinno to się dalej e, no, jakby udzielać, żeby ludzie poznawali tą kulturę kaszubską.
Do tej pory kaszubski nauczany był w szkołach jedynie jako przedmiot dodatkowy dla chętnych. Jego zasady obecnie poznaje ponad dziesięć tysięcy osób. Najmniejszy procent tej liczby stanowią uczniowie szkół ponadgimnazjalnych. Dlatego takie inicjatywy jak ta w Kościerzynie szczególnie cieszą członków Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Tym bardziej, że powiat kościerski pod względem liczby osób uczących się kaszubskiego wypada słabo na tle sąsiednich samorządów.
To je bardzo dobra udba, że w szkołach strzydnich młodych chcą się uczyć języka kaszëbskiego. Przede wszystkim tu w Kłescyżnie, gdzie w tym miejscu, gdzie są wielkie tradycje, gdzie dzeją cides sto lat temu Majkowści hejkę, ale mnie się Pòdobô ta ùdba przede wszëtczim dlôtegò, że to je w klasie turisticzny.
Kaszubski w kolejnej szkole to także większa subwencja oświatowa dla powiatu i większe możliwości dla szkoły.
Poprawi też finansowanie szkoły, bo trudno sobie wyobrazić, żeby, żeby osoby, które chcą się kształcić w takim kierunku, nie wiem, nie wyjeżdżały, nie podpatrywały, jak wygląda branża turystyczna w, na terenie powiatu, na terenie województwa, być może gdzieś dalej. Te wszystkie rzeczy można sfinansować właśnie z tych funduszy na język kaszubski.
Kierunek nauczania z obowiązkowym językiem regionalnym zostanie uruchomiony w Powiatowym Zespole Szkół numer dwa w Kościerzynie w przyszłym roku szkolnym. W klasie turystycznej będzie około trzydziestu miejsc.
Kaszubskie Liceum Ogólnokształcące w Brusach świętuje swoje dwudzieste urodziny. Obchody tej rocznicy rozpoczęto wczoraj od wykładu profesora Jerzego Sampa. Niestety jubileuszowy rok zbiegł się z niższą niż w ubiegłych latach liczbą osób, które będą zdawać maturę z języka kaszubskiego.
W liceum w Brusach rokrocznie maturę z rodnej mowy zdaje najwięcej uczniów na Kaszubach. W ubiegłym roku na dwudziestu siedmiu maturzystów aż czternastu do egzaminu podchodziło właśnie w Brusach. Młodzi ludzie uczą się tutaj kaszubskiego już od dwudziestu lat. Obchody tej rocznicy rozpoczął swoim wykładem profesor Jerzy Samp, który podkreślał, że zarówno znaczenie języka kaszubskiego, jak i jego nauki ciągle rośnie.
W różnych miejscach, czasami najbardziej zaskakujących na mapie świata, spotyka się właśnie Kaszubów z ich językiem, z ich mową z, i także z ich dumą szczepową.
Wykłady będą odbywały się w Brusach raz w miesiącu, aż do dwudziestego trzeciego września, na kiedy zaplanowano główne obchody rocznicy.
Spodziewam się tutaj finału w postaci nadania sztandaru szkole i spotkania z, ze wszystkimi znaczącymi osobami związanymi z literaturą, kulturą, historią Kaszub.
Niestety jubileuszowy dla kaszubskiego L O w Brusach rok okazał się również rokiem kryzysu. Do matury podejdzie bowiem o wiele niższa niż w ostatnich latach liczba uczniów, bo zaledwie siedmiu. To o połowę mniej niż przed rokiem. Problem według nauczycieli nie leży jednak w tym, że młodzi nie chcą zdawać egzaminu dojrzałości z rodnej mowy. Uczniowie swoją przyszłość chcą wiązać z kaszubszczyzną.
Stwarza on teraz coraz więcej możliwości, tak na przykład, bo powstają radia o, o tematyce kaszubskiej, telewizja i na pewno będzie wymagana między innymi, to będzie podstawowa rzecz, znajomość języka kaszubskiego.
Ja chcę w przeszłości studiować język polski, ale po nim chcę jednak zrobić coś, coś większym. Chcę Ùczëc jãzëka kaszëbsczégò.
Nié, studia kaszëbsczé nié, ale jaczis kùltura, jaczis y, zabawa kaszëbskô na pewno.
Ale no wiem tyle, że to i będzie i muzyka, i kaszebizna, bo no już całe życie jest to kaszebizna.
Uczniów z rocznika maturalnego jest natomiast mniej nie tylko w klasach kaszubskich, ale w ogóle w całej szkole. Po prostu mniej osób zdecydowało się podjąć naukę w Brusach. W kolejnych latach liczba kaszubskich maturzystów znów wzrośnie.
Mamy obecnie dwie klasy na poziomie prawie trzydziestoosobowe i w tych klasach osiemdziesiąt pięć do chyba około dziewięćdziesiąt procent osób uczestniczy w języku, na język kaszubski, więc coś w tym widzą.
Nauczyciele przewidują, że w przyszłym roku egzamin zdawać będzie znów czternaście osób, a w kolejnych latach liczba ta ma tylko rosnąć.
Nowoczesny i na miarę europejskich standardów. Od dziś piłkarze gdyńskich klubów mogą grać na nowym stadionie przy ulicy Olimpijskiej. Chrzest bojowy obiektu czeka na nas w najbliższą sobotę. W blasku Jupiterów Arka zagra z bułgarską Beroe Stara Zagora.
Prawie półtorej roku ciężkich robót budowlanych zakończonych sukcesem. Równo w południe na trybunach nowoczesnego stadionu piłkarskiego stanęły wszystkie najważniejsze osoby w mieście, w tym kapelan Arki, który mógł uczynić swą powinność.
Niech ten obiekt błogosławi Bóg Wszechmogący.
I od tego momentu stadion uznajemy za otwarty.
Oczywiście wrażenia są szczególne, piękne. Też moment takiej radości, bo to wiele wysiłków, problemów, które trzeba było w międzyczasie rozwiązywać. Przed nami piękny, nowoczesny obiekt spełniający wszystkie kryteria, które UEFA stawia dla meczy krajowych i międzynarodowych.
Budowa kosztowała osiemdziesiąt cztery miliony złotych. Trybuny mogą pomieścić piętnaście tysięcy widzów. Z nowego obiektu korzystać będą głównie piłkarze obu gdyńskich klubów, Arki i Bałtyku. Niewykluczone, że od czasu do czasu na płycie boiska stanie scena i odbędą się tu koncerty. Chrzest bojowy nowego obiektu już w najbliższą sobotę. Arka zmierzy się z bułgarskim Beroe Stara Zagora. Będzie to okazja do przypomnienia sobie złotych czasów żółto-niebieskich. trzydzieści dwa lata temu obie drużyny spotkały się w Pucharze Zdobywców Pucharów. Był to jedyny występ Arki w międzynarodowych rozgrywkach.
Pamiętam te lata świetności, koniec lat siedemdziesiątych, jako bardzo młody człowiek jeszcze na stadionie przy Ejsmonda. No i pewnie jak wielu Gdynian bardzo bym sobie życzył, żeby takie mecze znów gościły w Gdyni.
Spotkanie Arki z Beroe odbędzie się w najbliższą sobotę o godzinie osiemnastej.
My również cieszymy się razem z Gdynią z nowego stadionu. I tą ostatnią sportową informacją kończymy wydanie dzisiejszych informacji. A ja zapraszam teraz na Świat wokół nas już o osiemnastej trzydzieści i jutro na następne informacje, jak zwykle o stałej porze. Do zobaczenia.